Dobry wieczór, witajcie. Tutaj Monika i Perfumowy Orient Express. Dzisiaj bardzo szybko, postaram się bardzo szybko. Filmik, no, pół żartem, pół serio. Nie do końca serio, nie potrafię być ostatnio serio. Perfumy na bezludną wyspę, ale z założeniem, że na tej wyspie jednak ktoś tam się w tych zaroślach może, może czaić i kryć i yy, pozostawiona sama sobie będę musiała starać się przetrwać, używając również perfum w różnych celach. I teraz właśnie opowiem, jakie perfumy bym zabrała i w jakim celu. Jakbym przewidywała, do czego mogłyby się przydać. Dobrze, więc zaczynajmy. Perfumy na bezludną wyspę. Eee, gdyby nastąpiła jakaś kolizja samolotu albo, nie wiem, rozbiłaby się łódź, statek i miałabym przed sobą wizję tego, że będę uwięziona na jakiejś wyspie, no to moje morale, moje morale podniosły, podniosły perfumy Allure Chanel. Poczułabym się w nich jako osoba szczęśliwa, która cieszy się z różnego rodzaju przygód życiowych i nie będzie przesadnie pesymistycznie podchodzić do sytuacji. Zawsze znajdzie się jakieś rozwiązanie. Możemy palić ogniska, dawać znaki, ogn- znaki dy- dymu i ognia. Nie chcę o tym teraz myśleć, ale powiem Wam, że taki wstęp na bezludną wyspę, taki, takie perfumy, które by mi dodały pewności siebie i optymizmu dużo, powiew optymizmu, po prostu jasną wizję tego, tego pobytu na bezludnej wyspie, z całą pewnością Allure Chanel, a oprócz tego, już mówiąc poważnie, są to perfumy, które zawsze będą w, pie- w pierwszej piątce perfum na całe życie. Są tak skrojone jakby pode mnie, idealnie, nie za mocne, nie za słabe, intensywne jednocześnie, bardzo bogate, złożone, fascynujące. Można obserwować ich rozwój przez cały dzień. Nigdy mnie nie, nie, nie nudzą i nigdy mnie nie zawiodły. Allure Chanel. Natomiast mogłaby się zdarzyć sytuacja, że jednak e, będę musiała starać się przetrwać, bo spotkam tubylców i oni na przykład chcieliby mnie, chcieliby ugotować ze mnie zupę albo mnie zjeść. No to wtedy mogłabym ich przekonać, że mam wiele talentów i potrafię świetnie gotować, potrafię przyrządzać wspaniałe potrawy. Jakim, jakie, jakie perfumy mogłyby ich o tym przekonać, że mam różne talenty kulinarne? No, Alien Essence Absolu. To jest zapach, który kojarzy się z Takimi wykwintnymi pysznościami, wanilia z, wanilia z mirrą, z jaśminem, taka bogata, sensualna, bogata, sensualna słodycz, rozkoszna słodycz, intensywna słodycz, która naprawdę może się kojarzyć z jakimiś przysmakami z, z krainy Tysiąca i Jednej Nocy. Także Alien Essence Absolue zabieram ze sobą jako towar przetargowy, bo to też może się kojarzyć z jakąś najlepszą na świecie nalewką. Mm, a tak też mówiąc już poważnie, to też będzie zapach, który zawsze będzie mnie zachwycał, nigdy mi się nie znudzi, jest już wycofany, ale to jest najlepszy Alien, najcudowniejszy Alien i jeden z najpiękniejszych orientalnych zapachów, jedna z najpiękniej podanych wanilii w całej historii perfumiarstwa. Alien Essence Absolue. I teraz kolejne perfumy, które by mi się przydały w momencie, kiedy popadałabym w melancholię, bo pomoc nie przychodzi, znaki ognia i wody, znaki ognia i, dy, i znaki dymne yy, nie przynoszą rezultatu. Nadal jestem sama z jakimiś tam czającymi się tubylcami w zaroślach i nie mogę, i nie mogę, nie mogę doprosić się o żadną pomoc ze strony świata. Yy, ten smutny czas takiego załamania pomogłyby mi przetrwać perfumy My Burberry Black. To perfumy, które odbieram podobnie jak moja siostra, którą pozdrawiam, która ogląda ten kanał. I ostatnio w Polsce jak byłam, to moja siostra powiedziała, że bardzo je lubi, nosi je często, ale są to perfumy smutne. I zgadzam się z nią, są to perfumy smutne, jest to melancholia we flakonie. Piękna melancholia, piękny smutek, taki malowniczy. I te perfumy, tak niesamowicie trwałe, tak niesamowicie nośne, pomogłyby mi ten okres smutku, melancholii, załamania przetrwać w pięknym stylu. Czyli leżałabym i płakała, a przy okazji pachniałabym. Czyli leżałabym, pachniałabym, płakałabym i pogrążałabym się w zadumie. Okej, ale jeżeli wydarzyłaby się taka sytuacja, że ci tubylcy nie zrobili ze mnie zupy, ale chcieliby podważyć moją, moje morale również na zasadzie takiej, że y, chcieliby mi zrobić jakąś krzywdę albo uznaliby, że jestem niczyja, że jestem znikąd i niczyja i nikt się o mnie nie troszczy, nikt za mną nie tęskni. Wtedy musiałabym użyć perfum Które powstały na cześć miłości małżeńskiej. Nazywają się Wieczność, Eternity, Calvin Klein. Stworzył je, kiedy przechodził okres fascynacji swoją żoną. Później zaś rozwiódł się i wybrał jednak mężczyzn, ale zapomnijmy na chwilę o tym. Eternity Calvina Kleina to słynne perfumy z lat dziewięćdziesiątych, kwintesencja lat dziewięćdziesiątych. Perfumy z I S O E Super, niesamowicie trwałe, niesamowicie złożone. Dla większości osób są to perfumy zimne, niczym atłas, niczym atłas, który możemy zawiesić na jakimś pomniku. To jest takie, takie, takie wrażenie chłodu, lodu, czegoś ponadczasowego. Tutaj mamy ten krzyż na flakonie, jako krzyż e, symbolizujący przysięgę małżeńską. I wtedy, wtedy właśnie użyłabym tych perfum jako potwierdzenia mojej niewinności, tego, że przynależę do jakiegoś świata, że, że ktoś mi złożył przysięgę i ktoś na pewno się <laughs> upomni o moje życie i przyjedzie po mnie, aby mnie zabrać. Także Eternity Calvina Kleina i nie muszę chyba dodawać, że na poważnie to również są perfumy na całe życie. Uwielbiam, kocham. Mm, czuję się w nich wyjątkowo kobieco i na mojej skórze układają się troszeczkę słodkawo i uwielbiam tę słodycz. Ok. I kolejne perfumy. Perfumy, które, hmm, jakby to powiedzieć, no działają niczym, niczym kołdra, niczym relaks, niczym masaż, niczym e, ukojenie. Ukojenie dla ciała, zmysłów. Cudownie się zasypia w tych perfumach. Chociaż mają słabą trwałość, to jednak po prostu je kocham. E, e, Heliotrope Ginger Fragonard. Puder pierwsza klasa. Najpiękniejszy heliotrop w perfumach. Błogość, czułość, zmysłowość, buduarowa rozkosz. Myślę, że na, na bezludnej wyspie nie miałabym takich wygód jak w zwykłym, normalnym łóżku, ale te perfumy przypomniałyby mi o tym, jak błogo można się ułożyć, jak błogo można zasypiać, jak pięknie i zmysłowo można żyć. Także Heliotrope Ginger Fragonard. I teraz jeszcze jedne perfumy na całe życie również, bo oczywiście w podtekście perfumy na bezludną wyspę to tak naprawdę perfumy na całe życie.
Przyszłaby zima czy jesień na bezludnej wyspie. Może nie tak ponura jak w Polsce na przykład. No ale powiedzmy, zimne, chłodne wieczory, zima, zawierucha. E, jakie perfumy mogłyby mi dodać mm, ciepła? Perfumy, które emitują ciepło moim zdaniem, stworzone z drzewa sandałowego głównie. I naprawdę, jak je rozpylam, to czuję, że moje, moja temperatura mojego ciała się podwyższa. Uwielbiam ten efekt i jest to Samsara Guerlain. Zmysłowy, seksowny, spokojny, ciepły, gorący zapach, który również zawsze chciałabym mieć blisko siebie. No i teraz jeszcze jeden zapach na bezludną wyspę, czyli na całe życie. I tutaj jestem absolutnie pewna, że ten zapach również chcę, aby był ze mną przez całe życie. I mam nadzieję, że nigdy nie będzie zaprzestana produkcja. Zapach odkryty przypadkiem i w ogóle z innej kategorii zapachowej niż ja lubię, bo nie jest to orient, nie jest to skondensowany orient. Jest to zapach świeży, ale jaki to jest zapach? Tomato Leaf Illuminum London. Zapach niszowy marki Illuminum, to jest dosyć nowa marka niszowa, czyli Tomato Leaf, czyli leaves, no leaf. Tomato Leaf, czyli li, liście pomidora, gałązki pomidora. To jest mój najpiękniejszy zapach na lato i na upały. I to jest najpiękniejszy zielono-świeży zapach, jaki kiedykolwiek wąchałam. Tak jak wiecie, wielokrotnie mówiłam, zapachy świeże, zielone nie są moją ulubioną kategorią, wręcz przeciwnie. A ten zapach jest po prostu rewelacyjny. Jest takim źródłem radości, tryskająca taka fontanna gdzieś ym, pośród jakichś wzgórz. Świeżość, klasa, zmysłowość, ale świeżość w takim sensie niesamowicie przyjemnego jakiegoś strumienia, który oczyszcza nasze ciało. To jest taka feria świeżości, błogości i naturalności. To jest zapach, y, który nie ma grama chemii, który nie jest w żaden sposób podobny do innych, nie jest oklepany, daje mi niesamowitą rozkosz, obser- obserwacja, jak on się zmienia, plus komplementy, jakie dostaję za, za ten zapach, no, sprawiają, że chcę mieć go zawsze w swojej kolekcji. Cudo, cudo. I jakie jest zastosowanie na bezludnej wyspie tego zapachu? Otóż jest to zapach, gdybym nie mogła zabrać tych wszystkich zapachów, o których wcześniej mówiłam, to zabrałabym tylko ten zapach i on uratowałby mi życie poprzez swój, swój optymizm. Także Tomato Leaf Illuminum.
To tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Nie zawsze trzeba mówić na poważnie o perfumach. Tym bardziej, że jest to do-, dosyć niepoważna pasja w takim sensie, że no, można, może się wymknąć spod kontroli, można i chyba należy czasami się z tego śmiać. Ym, zwłaszcza jeżeli mamy w swoim otoczeniu osoby, które na przykład w ogóle nie interesują się perfumami i w ogóle ich nie używają, to jak pomyślimy o tym, ile my poświęcamy im czasu i uwagi, no to możemy, prawda, może nam się zakręcić w głowie. Także o perfumach można też mówić, y, z poczuciem humoru, z dystansem. Tak bym chciała to robić. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jednak nie będę w sytuacji, kiedy rozbije się samolot i tfu, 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 i będę zmuszona przeżyć. Myślę, że poradziłabym sobie, ale jednak tę wizję pozostawię tylko w wyobraźni. Pa, pa!